Czy wiesz, że to, jak układasz swoje przedmioty podczas kontroli na lotnisku, ma znaczenie? Cześć, mam na imię Ania i jeśli do tej pory o tym nie wiedziałeś, to nie martw się, ja też o tym jeszcze do niedawna nie wiedziałam, ale ponieważ internet i również niektóre z Was wysłały mi fascynujące artykuły na ten temat, to pomyślałam, że warto byłoby się przyjrzeć z bliska trendowi, który nazywa się właśnie flat lay na lotnisku. O co chodzi? Zapraszam. Sponsorem dzisiejszego odcinka są członkowie na kanale, ponieważ to właśnie z nimi bardzo często rozmawiam o nadmiernym konsumpcjonizmie, a dzisiejsze wideo również będzie o tym mówić. Jeśli jesteście zainteresowani w tym temacie, to polecam Wam dołączyć. Co miesiąc wypuszczam dodatkowe wideo, które właśnie w temacie konsumpcjonizmu e, opowiada o różnych kwestiach. Dziękuję wszystkim członkom za to, że ze mną są. To dzięki Wam mogę tego typu treści tworzyć. A tymczasem wracamy do odcinka. Zaczynając od podstaw. Flat lay to ujęcie z góry przedmiotów, które są ułożone na płaskiej powierzchni. I flat lay to jest, słuchajcie, sposób opowiedzenia historii jakiegoś bohatera bez pokazywania jego twarzy. Przedmioty, które często są z różnych kategorii, będą w jakiś tam sposób się łączyć i będą dotykać różnych sfer życia tej osoby, tym samym też tworząc takie wrażenie, że oglądając same te przedmioty jesteśmy w stanie czegoś się o tej osobie dowiedzieć. Szukając początków flat lay nie byłam w stanie znaleźć dokładnej osoby, która pierwsze takie zdjęcie gdziekolwiek zamieściła, ale ja pamiętam bardzo dobrze czy Chiarę Ferragni, czy Amy Song jako jedne z tych pierwszych blogerek modowych, które z flat lay korzystały, aby sprzedawać produkty, które dostawały, ponieważ one były jednymi z tych pierwszych, które tysiące produktów dostawały i potrzebowały po prostu znaleźć nowe artystyczne sposoby na to, aby te produkty przedstawić nam, opinii publicznej, tak abyśmy chcieli te produkty dalej kupować. Flat lay na lotnisku to wariacja właśnie tego trendu. Bardzo często jest popularyzowana właśnie czy przez blogerki modowe, przez blogerki lifestyle'owe i generalnie wydaje mi się, że przez po prostu bardzo dużą ilość osób, która w jakiś tam sposób chce nam coś sprzedać. I podobnie jak w przypadku flat lay, który jest takim, powiedziałabym, makrotrendem, a flat lay na lotnisku będzie mikrotrendem, tutaj również chcemy tymi przedmiotami stworzyć jakąś historię, opowiedzieć historię co do tego, kim jesteśmy, poprzez przedmioty, które według nas są niezbędne do tego, aby na lotnisko się wybrać, aby gdzieś sobie polecieć. Robiąc research do tego wideo, jednym z pierwszych materiałów, na jaki trafiłam, było wideo Katie Robinson i powiem Wam szczerze, że przedstawia ona całkiem ciekawą perspektywę na zjawisko właśnie czegoś takiego jak zdjęcia przedmiotów, które zabieram ze sobą na lotnisko.
Gen Z wants a cheat sheet to personal style. Given that our current fashion industry relies on people on TikTok, on social media, seeing a trend go viral and being told via advertisements or influencers that they can buy into it with just a few items purchased, you can see how personal style could easily fall into this trapping and how we're so conditioned to believe that it can be purchased. The thing about personal style is that it's a representation of your personality. You can't buy a personality.
I Swoją drogą, mówiąc o tym, o czym ona wspomina właśnie w tym wideo, nie jestem w stanie nie odwołać się do innego pomysłu, który też od kogoś usłyszałam, który nie jest moim własnym pomysłem. Możliwe, że też tak naprawdę od niej, na temat tego, jak to ostatnimi czasy trendy, mikrotrendy na temat na przykład właśnie poszukiwania stylu są w stanie odwoływać się do y, między innymi stylistyki starszego pana. Nie wiem, czy o tym słyszeliście, ale stylistyka starszego pana to jest trend, który zakłada, że młode osoby, dziewczyny i mężczyźni będą ubierać się na sposób, który teoretycznie moja generacja, myślę, że bardziej kojarzyłaby ze stylem starszego pana, może swojego dziadka. I niejako mówiąc o tym, że ten styl wydaje się takim stylem dojrzałym, osoby, która dużo przeżyła, chcą tylko i wyłącznie poprzez replikowanie ubrań, które ta osoba ma na sobie, niejako sugerować, że i oni taką osobą z dużym doświadczeniem, z dużą wiedzą na temat tego, co chcą nosić i tak dalej, są. Flat lay na lotnisku wydaje mi się, że również jest w miarę podobnym trendem, który w podobny sposób ludzie odbierają. Widzimy u kogoś w tej kuwetce samby, w ogóle swoją drogą, czy samby trzeba zdejmować podczas kontroli? Wydawało mi się, że tenisówek nie trzeba zdejmować. I od, ponieważ wiemy, że ta osoba jest fajna, jest taka, jest raka, gdzieś tam pojechała, gdzie chcielibyśmy pojechać, to zaczyna nam się wydawać, że może powinniśmy też sobie kupić samby i może jeśli będziemy nosić samby, to inni będą nas odbierać jako osobę, która właśnie w tego typu miejsca jeździ. I ten sposób patrzenia na ten trend jest według mnie niesłychanie fascynujący i polecam Wam wideo Katie, jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat jej myśli, które właśnie w związku z tym tematem miała. Dla mnie ten trend z kolei jest lekko czymś innym. To, co ja zauważam w związku z trendem flat lay na lotnisku, to przede wszystkim niedbanie o bezpieczeństwo innych ludzi, ponieważ pojawia się bardzo wiele głosów na temat tego, że ludzie nie chcą być fotografowani, nie chcą, aby ich głos był nagrywany w trakcie, kiedy są podczas tej kontroli i tak dalej. Pojawia się całkiem dużo kontrowersji związanych z blokowaniem ruchu na lotnisku, które osoby próbujące zrobić sobie takie ładne fotki od czasu do czasu prowokują. Patrząc na ten trend, nie jestem w stanie nie zauważyć roszczeniowości, bo ktoś po prostu przecież chce zrobić sobie zdjęcie, więc wszyscy nagle muszą zamrzeć. Nie jestem w stanie nie zauważyć chęci dokumentowania każdego, nawet najbardziej błahego elementu swojego życia, ale przede wszystkim nie jestem w stanie nie zauważyć komodyfikacji wszystkich przestrzeni, a przynajmniej chęci komodyfikacji wszystkich przestrzeni, ponieważ od tu przestrzeń, która teoretycznie powinna być przede wszystkim skupiona na bezpieczeństwie, prywatności i intymności, nagle zamienia się w przestrzeń reklamową. I ot tak naprawdę tyle.
O komodyfikacji przestrzeni mówię tutaj na kanale tak naprawdę cały czas, mam wrażenie. A mówię o tym już od całkiem dawna. Od momentu, kiedy przeczytałam książkę No Logo Naomi Klein, to po prostu nie jestem w stanie nie spojrzeć na przestrzeń, która jest naokoło mnie w inny sposób niż przez pryzmat tego, jak bardzo marki czy osoby sprzedające produkty chcą tą przestrzeń, która jest naokoło nas, zawłaszczyć. Zawładnięcie każdą przestrzenią w celu sprzedawania nam tak naprawdę czegokolwiek za tak naprawdę jakąkolwiek kwotę według mnie nie ma w tym momencie chyba już żadnych barier. Trend flat lay na lotnisku pokazuje, że nawet najbardziej funkcjonalne przestrzenie mogą być zawładnięte przez takie, wiecie, spontaniczne reklamy, które tak naprawdę wiemy bardzo dobrze, że wcześniej były wiele godzin układane i że tak naprawdę ze spontanicznością nie mają nic wspólnego. Punkty kontroli, które powinny skupiać się na zapewnieniu nam wszystkim bezpieczeństwa, są przejmowane przez konsumpcjonizm. Podróżni, zwłaszcza osoby wpływowe, wykazują jeszcze bardziej roszczeniowe podejście w stosunku do wszystkich innych, bo przecież oni tylko chcą dwie minutki zrobić to zdjęcie i co, przecież czy nie możesz poczekać. Same kuwetki, same zdjęcia bardzo często pełne są designerskich torebek, drogich kosmetyków, niekoniecznie produktów dobrych jakościowo, ale na pewno takich, które kosztują całkiem sporo i które według mnie nawet niekoniecznie powinny być reklamowane. I generalnie jakby właśnie to zawłaszczenie tej przestrzeni, która wydawałoby mi się, że powinna być przestrzenią właśnie wolną od logo, no, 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 no teraz również ma miejsce. I teraz wiem, co może chcecie mi napisać w komentarzach. Ja wiem, że lotniska już od dawna są targowiskami. Wiem, bo byłam na kilku lotniskach na przestrzeni mojego całego życia i zdaję sobie sprawę z tego, że pełne są reklam, że pełne są sklepów duty free, które bardzo często oferują nam tańsze produkty, które tak naprawdę wcale nie są tańsze od tych, które są dostępne w sklepach. Wiem, że jest bardzo dużo reklam i różnego rodzaju takich, powiedziałabym nawet mm, ekspozycji, tak? Bo, bo czytałam o różnego rodzaju ekspozycjach mebli na przykład na lotniskach po to, aby właśnie gdzieś tam w naszej podświadomości zasiać ziarno i potem nakłonić nas do jakiegoś zakupu. Jednak wydaje mi się, że do tej pory nie za bardzo obserwowaliśmy zawłaszczenie również tych najbardziej, powiedziałabym, tych, tych przestrzeni, które najbardziej były skupione na bezpieczeństwie. I w jakiś tam sposób dobrze ze mną nie leży ta nonszalancka, ten nonszalancki sposób podchodzenia do całej tej kwestii, zupełnie nie szanując tego, że inni podróżni może, może chcieliby, żeby pracownicy lotniska przede wszystkim skupiali się na tym, aby sprawdzić, czy wszyscy, wiecie, są okej <laughs> i czy, czy ze wszystkimi na pewno chcemy do samolotu wejść, a nie na tym, żeby upominać jakichś ludzi, którzy za dużo czasu zajmują w kuwetce, przetrzymują tą kuwetkę, uniemożliwiają przejście komuś, blokują kolejkę i generują generalnie dużo innych tego typu problemów, po prostu e, komunikacyjnych. Normalizowanie idei, że każda przestrzeń, dosłownie każda przestrzeń, nawet ta skupiająca się na naszym bezpieczeństwie, jest idealnym miejscem, aby coś reklamować, według mnie nie jest zbyt dobrym trendem. Co prawda zdaję sobie sprawę z tego, że odzwierciedla ona dużo głębszy trend, du- dużo głębszą zmianę kulturową, z którą, którą obecnie możemy obserwować, która zakłada, że właśnie każda część naszego życia może być komercjalizowana, że tak naprawdę konsumpcjonizm może być wszędzie, że wszystko jest na sprzedaż, że nic nie jest prywatne, że nic nie jest intymne i że nawet nasze bezpieczeństwo w jakiś tam sposób może nam się przydać do tego, żeby sprzedać pomadkę z jakiejś tam firmy kosmetycznej, czy torebkę od projektanta. Jednak nie umiem nie zauważyć, że trend ten, obok tego, że wzmacnia skupianie się na materializmie, że wzmacnia skupianie się na przedmiotach, że wzmacnia to, o czym mówiła Katie, czyli określanie siebie przez przedmioty, co tak naprawdę, nie oszukujmy się, w żaden sposób nas nie określa, ponieważ to, że sobie coś kupimy, nie sprawia, że mamy dokładnie takie same cechy charakteru jak inna osoba, która będzie posiadała dokładnie te same produkty. Jednak przede wszystkim lotniska, które według mnie powinny po pierwsze być przestrzeniami intymnymi, publicznymi i takimi, w których nie musimy martwić się o to, że ktoś będzie wykorzystywać nasz wizerunek do komercjalizacji, do sprzedania jakichś tam produktów. No nagle okazuje się, że właśnie tego typu miejscem się staje, staje się miejscem, które ma zaprezentować starannie wyselekcjonowane produkty, które bardzo często tak naprawdę też nie oszukujmy się, nie mają zbyt wiele wspólnego z samym pójściem na samolot, bo jeśli byliście kiedyś w jakimkolwiek samolocie, to wiecie, że tak naprawdę torebka od projektanta nie jest tą najbardziej niezbędną rzeczą, którą na samolot warto ze sobą wziąć. No ale jednak do czego dążę, bo tak mam wrażenie, że idę trochę naokoło. Mam tutaj na myśli, że niejako prowokuje to według mnie jeszcze większą segregację społeczeństwa, ponieważ im bardziej, im więcej tych przestrzeni publicznych będzie zawładniętych przez komercjalizację i przez reklamy, tym bardziej ludzie, którzy nie chcą brać w tym udziału, będą czuli się wykluczeni i tym mniej komfortowo będą się w tych wszystkich przestrzeniach czuli. A tak naprawdę dlaczego ktoś ma sobie uzurpować prawo do zawładnięcia całej przestrzeni w imię zarabiania pieniędzy? No właśnie, to jest według mnie jedno z tych pytań, które fajnie by było, jakbyśmy poruszyli w komentarzach. Bo słuchajcie, ja sobie zdaję sprawę z tego, że większość influencerów powie, a bo ja chcę tylko na chwilę, bo ja w ten sposób zarabiam pieniądze i tak dalej, i tak dalej. Obserwując jednak te produkty, które w tych kuwetkach się znajdują, mam wrażenie, że trend ten nie tyczy się osób z małą zawartością portfela, w związku też właśnie z tym, czy tego typu osoby z tak dużą ilością finansów nie mogłyby znaleźć sobie innego sposobu i jakby, żeby wiecie, reklamować te swoje produkty? No według mnie mogłyby i według mnie powinny. Zacieranie się granic pomiędzy interesami publicznymi, pomiędzy przestrzeniami publicznymi a przestrzeniami komercyjnymi, przestrzeniami, które służą do sprzedawania, jest trendem, który obserwujemy już od bardzo dawna. E, tutaj w Łodzi teraz jestem u rodziców i mogę Wam powiedzieć, że olbrzymia ilość przestrzeni, które są teraz e, publicznymi przestrzeniami, jest tak naprawdę przestrzeniami prywatnymi, skomercjalizowanymi, no, trudne słowo, skomercjo, takimi pełnymi reklam i służącymi przede wszystkim do sprzedawania produktów. Bardzo ciężko jest znaleźć przestrzenie, które nie będą całe obklejone logo. Tak naprawdę nawet kiedy idzie się do parku, nawet kiedy idzie się tak naprawdę gdziekolwiek ulicą, to również i płytki chodnikowe będą takie logo od czasu do czasu miały, ponieważ no, logo w tym momencie, jeśli chcemy coś sprzedawać, jest jednym z ważniejszych, jest jednym z ważniejszych elementów, na którym warto się skupić. Tylko ja jako osoba, która niekoniecznie przez cały czas w ciągu doby chce konsumować reklamy, zadaję pytanie, czy rzeczywiście powinniśmy pozwalać na to, aby to logo wszędzie i bez żadnych granic zawsze się pojawiało. Traktowanie lotniska jako sceny, na której pokazujemy nasze konsumenckie wybory, według mnie jest bardzo intrygującym trendem, który obserwujemy, jak już mówiłam wcześniej, we wszystkich tak naprawdę sferach naszego życia i e, pokazuje, jak bardzo duży priorytet jako społeczeństwo kładziemy na przedmioty i jak niewiele rozumiemy na temat tego, że te przedmioty tak naprawdę wcale nas nie określają. Zamienianie przestrzeni wspólnej, przestrzeni, która przede wszystkim skupiać się ma na tranzycie, tak, na pomocy w przemieszczeniu się między punktem A a punktem B, jest według mnie również szkodliwe, ponieważ nagle okazuje się, że po raz kolejny, nawet w takiej przestrzeni jak lotnisko, jesteśmy przede wszystkim konsumentami, a nie obywatelami czy podróżnymi. I według mnie również w jakiś tam sposób zaciera to jakieś takie granice pomiędzy podróżowaniem a konsumowaniem. Mówiłam tutaj już na kanale o tym, że według mnie bardzo często podróże są tak naprawdę elementem konsumpcji, w związku z tym raczej konsumujemy miejsca, do których jedziemy, niż podróżujemy tam, aby czegoś się z nich nauczyć, aby coś tam przeżyć, aby czegoś doświadczyć. Tutaj wydaje mi się, że mamy do czynienia z bardzo podobną sytuacją. Influencer marketing jest wart obecnie zapewne więcej niż czternaście miliardów dolarów, bo tyle był wart w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a wiemy, że jego wartość z roku na rok wzrasta. I powiem Wam szczerze, że te flat lay na lotnisku są tylko jednym z przejawów tego trendu i ja jakby tutaj też nie chcę nikogo wytykać palcami i w ogóle, bo wiem, że wszyscy to robią dlatego, że to jest trendy i że trzeba to robić, aby być dalej trendy i to w ogóle też jest jakieś takie dziwne, dziwne, dziwne koło, z którego chciałabym, aby wielu influencerów się w końcu wydostało. Swoją drogą, jak już wspominałam wcześniej, wszystkie, wszystkie, wydaje mi się, że wszystkie flat lay na lotnisku, które ja widziałam, miały w sobie otagowane jakieś firmy, jednak nie jestem w stanie Zweryfikować, czy wszystkie te osoby ze wszystkimi tymi markami mają umowy afiliacyjne. I nawiązując do tego, chciałabym też poruszyć może jeden ciekawy temat, może on Was zainteresuje, będziecie chcieli wypowiedzieć się w komentarzach. Bo jeśli ci ludzie nie mają umów afiliacyjnych z jakimiś konkretnymi firmami, to po co mieliby te firmy tagować i dawać im darmową reklamę? Pamiętajmy, że mówimy tutaj o influencerach, którzy po pierwsze mają całkiem sporo pieniędzy, skoro ich na, stać na torebki Gucci i inne, a po drugie mają całkiem spore grupy odbiorcze. Czemu w związku z tym oddają swoją przestrzeń wizualną za darmo? Dlaczego by to mieli robić? Przecież reklamy są warte tyle pieniędzy, lepiej jest, no nie wiem, żeby nam firma za nie zapłaciła, zwłaszcza jeśli są to firmy warte miliardy dolarów i wiemy, że budżety marketingowe mają całkiem spore. Dajcie mi znać, czy wy również tagujecie marki, kiedy one wam za to nie zapłaciły. Ja na przykład tego chyba nigdy prawie nie robię. Nie pamiętam, kiedy zrobiłam to ostatni raz i nie pamiętam, jakie emocje pchały mnie do tego, żeby wtedy zrobić, ale bardzo chętnie poznam wasze motywacje. Dajcie mi znać w komentarzach, a tymczasem dzięki, że wytrwaliście do końca i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!